Ciągle jak tu se dołączam, ciągle widzę jakieś dziwne rzeczy. Chyba, czyli inaczej tutaj Skibidi Toilet. Mówiono, że nie, no tutaj na pewno nie ma nowych ulepszeń. Na, pe na bank. To na pewno nie ma innego Titana. Na pięćdziesiąt milionów procent szans. O, dzień dobry. O, naukowiec. Kill you. O. Um, um, um. Ech. Wkurzam się. Puh. Puh. Skibidi toilet. Skibidi toilet. A czy coś tutaj ulepszyli z tutaj? No tutaj prawie nikt nie ulep... Nikt w ogóle... Prawie nic nie ulepszają. Albo tak mało ludzi. A tu pyk, cyk, myk, czterdzieści pięć osób. Teraz pięćdziesiąt. Ale słabe rzeczy. Słabiutkie. Ty, to mocne, mocne, co to jest? Uuu. To duży. A to... Aha. Ciągle tutaj jest schowany. No ciągle tu się tutaj teleportuje. Cześć, Magnes Inator trzy miliony. Ukrzyżujesz mój atak, ale nie tak blisko. Tak! Na pewno jeszcze nie masz tej postaci. Prrr. Zabiłem, zabiłem! Ludzie kiedy yy, sobie nara. Siema narpa. Co tu się dzieje? O, dzień dobry. O nie, tylko nie on. Uciekać wszyscy. Ty będziesz jako ten. Ty będziesz na tym. Aha, teraz już nie musisz być. A idź, demonie, chodź tu. Zabili go. Du, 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 du. Zaraz będziemy mieli siedem tysięcy, pięć tysięcy. To się podoba. Cyga pokazać. Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry.
Uciekaj. Jakiś... Nieważne. To, to, to nie ja byłem. Na bank. Dobra, wygramy tą wojnę. Tak mało ludzi. To była słaba postać. Aha. I leży. W końcu jakiegoś ktoś dostał. O ty jedny mysiarze. Co? Dlaczego ty na naszego Titana atakuje? Nie atakuje na nas, naszego Titana. Ty, co ty zainfekowany już? Infekt. Skibidi toilet. Skibidi. On już nie żyje. Ej, naprawdę on nie żyje. Ja to tak mu zrobiłem i już nie żyje. Idź stąd, demonie! Ja nie lubię tych skibidi toiletów. Skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet. Titan Drillman. A dodać to, zapamiętajcie, że tutaj ktoś jest. To jest Chincuz. Ryba. A to super ta ryba. Ej, no to to nie moja, to nie moja wina, że to... Co on tu ro, co robi ludzie? Zabiłem. Czy ja naprawdę takim laserem zabiłem i zdobyłem pięć killi? Oszukano mnie. Oszukano mnie. No nie, no. To on jakiś odporny na laser jest. Przecież był atakowany później. Brawo. Ty on ma jet... Jak on ma jetpacka? Jak on miał jetpacka? Przecież on nie miał jetpacka. Drip, drip. Nie ma go? Haha, co z tym laserem mi zrobić? Nic.
Das jest pięć. Naprawdę będziemy na to czekali. Zdobyć w końcu pięć tysięcy? Mm, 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 mm. O nie, mój laser milion tysięcy. No i masz już przechlapane. Um, take I wszystkich pokonałem. I po co ten laser, no? I po co ten laser?